Wszystkich. Dziś pokażę Wam, jak zrobić sakiewki z ciasta francuskiego z kurczakiem. Może to być przekąska, może być mały obiad, w zależności co chcecie. Potrzebujemy tak, fileta z kurczaka pokrojonego już w kosteczkę, ja sobie już go pokroiłam. Pół cebuli czerwonej też pokrojonej drobno, no w kostkę, czy tam jak wolicie grubsze kawałki, możecie grubiej. No i tu jest około 10 deko sera żółtego startego na grubych oczkach. Najpierw co robimy? To naszego kurczaka będziemy doprawiać. Wlewamy troszkę oleju, żeby ładnie nam się usmażył. Niedużo. Dodajemy, ja akurat dodaję przyprawę gyros, możecie dodać kebab gyros, możecie dodać przyprawę do kurczaka, co lubicie. Ja lubię akurat gyrosa i ją mam, więc dodajemy około łyżeczki. Chyba że chcecie mocniejszy i wyraźniejszy smak, możecie dodać więcej. Pół łyżeczki majeranku. 1/3 łyżeczka czosnku. Możecie użyć też świeżego. Również 1/3 łyżeczki bazylii. Pół łyżeczki słodkiej papryki. Chyba że wolicie na ostro, możecie dodać ostrej bądź chili. I 1/3 łyżeczkę oregano. To wszystko ładnie razem mieszamy, żeby nam przeszło. I ładnie będziemy smażyć. Mięsko ładnie już nam się przypieka. Jeżeli macie zbyt mało oleju, możecie spokojnie go dolać. Mięsko ładnie już się nam upiekło. Teraz przesypujemy je do jakiegoś osobnego pojemnika, do jakiejś miski. I na tym delikatnym tłuszczyku, który nam został, smażymy cebulę. Cebulkę smażymy na małym ogniu, żeby nam delikatnie zmiękła i będziemy ją dodawać do mięsa.
Jeżeli mało zostało Wam oleju z kurczaka, możecie spokojnie dodać, ale naprawdę to jest kilka kropel, tak żeby ta cebula nie pływała w oleju. Cebulka ładnie nam już zmiękła, delikatnie. Dodajemy ją do kurczaka. Jeżeli lubicie więcej cebuli, możecie dodać całą cebulę. Jeżeli nie macie czerwonej, możecie spokojnie użyć białej. Czekamy parę minut, żeby troszkę przestygło i będziemy dodawać ser żółty. Kurczak z cebulką już przestygło delikatnie. Dodajemy ser żółty. Mieszamy. I dodajemy łyżkę majonezu. Wtedy nasz farsz będzie taki mokry. Nie będzie aż tak sucho, bo ciasto francuskie ma to do tego, że jest takie suche trochę, więc farsz będzie taki mokry, będzie fajnie się komponowało. Wszystko ładnie mieszamy i będziemy wykładać na ciasto francuskie. Ciasto francuskie rozwijamy. Ciasto francuskie dzielimy na 4 części. Wychodzą nam 4 prostokąty i dzielimy je wzdłuż. Wyszło nam 8 kwadratów i na każdy kwadrat nakładamy nasz farsz. Na każdy kawałek nakładamy odrobinę farszu. I zawijamy po prostu do środka rogi. I wychodzi nam sakiewka. Gotowe sakiewki przekładamy na blachę wyłożoną papierem do pieczenia. I tak robimy z każdym kawałkiem ciasta.
Sakiewki smarujemy białkiem, żeby ładnie nam się zarumieniły i wkładamy je do piekarnika nagrzanego do 200 stopni góra-dół i pieczemy przez około 20, tak do 30 minut. Sakiewki pięknie się już upiekły. Można je podawać z sosami.